Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam do obejrzenia filmu. Dzisiaj to będzie recenzja porównawcza tych dwóch oto produktów, które z założenia są zupełnie inne i różne, ale moim zdaniem dały naprawdę bardzo podobny efekt na nasze buzi. I na początek taka mini zagadka. Dzisiaj rano zaaplikowałam jeden produkt na pół twarzy, drugi na drugą część i właśnie chciałabym Was zapytać, czy jesteście w stanie powiedzieć, który produkt jest na której połówce twarzy. I oczywiście odpowiedź na tę zagadkę znajdzie się na koniec filmu. Zanim zaczniemy pojedynek, to muszę Wam przedstawić oczywiście przeciwników. W prawym <laughs> ringu mamy produkt z firmy Chanel i to jest Bronzing Makeup Base. To jest naprawdę bardzo długa nazwa. Soleil Tan de Chanel Bronze Universel Bronzing Makeup Base. Mam nadzieję, że to wymówiłam w miarę poprawnie. Francuską niestety nie jestem. I to jest generalnie baza brązująca, którą możemy użyć przed podkładem. Jeżeli mamy ochotę, możemy też użyć jej po nałożeniu podkładu do przyciemnienia naszej twarzy. W lewym narożniku mamy produkt z firmy KOBO, KOBO Professional Ideal Cover Makeup. Jest to po prostu podkład dobrze kryjący, który jest przeznaczony akurat ten odcień do cery bardzo ciemnej. Zanim przejdziemy do pojedynku, powiem Wam, skąd pochodzą te produkty. KOBO wyprodukowane w Unii Europejskiej, czyli przypuszczam, że w Polsce, ten jest wyprodukowany we Francji. No i przechodzimy do rundy numer 1. Będzie to opakowanie. Zacznę od produktu KOBO. Teraz pewnie będziecie miały okazję przyjrzeć się mu bliżej, jak wygląda opakowanie z dwóch stron i też co nam zapewnia na nim producent. Ja muszę Wam powiedzieć, że jestem troszeczkę rozczarowana tym plastikiem. Przeszkadza mi to, że wieczko nawet się dokładnie nie zamyka, że nie jest takie zakręcane. Mi się to nie zdarzyło, ale przypuszczam, że jeżeli Wy dużo podróżujecie i jeżeli macie ochotę zabrać właśnie ten produkt ze sobą, to jest szansa, że on po prostu może się Wam otworzyć i zabrudzić wszystko, co macie w swojej kosmetyczce. I tutaj mamy 23 gramy produktu. Teraz pewnie macie okazję przyjrzeć się, jak wygląda opakowanie produktu z firmy Chanel. Jest ono o wiele bardziej ekskluzywne. Oczywiście jest troszeczkę większe, co moim zdaniem powoduje, że nie jest to może najwygodniejszy produkt, jeżeli chodzi o podróżowanie z nim przez ten rozmiar. I tutaj mieści się aż 30 gramów właśnie tego produktu. Oprócz tego, że ma wieczko, które się zakręca, mamy też tutaj taką plastikową osłonkę, którą wiem, niektórzy usuwają. Ja wolę ją trzymać, ewentualnie właśnie, żeby zabrudzenia jakieś się nie dostawały do niego. Czyli na pewno runda numer 1, jeżeli chodzi o opakowanie, wygrywa produkt z firmy Chanel. Powiem Wam szczerze, że nie myślałam nad nazwami rund i to będzie takie troszeczkę bardziej spontaniczne i po prostu co mi przyjdzie do głowy jako pierwsze, to wspomnę. Jeżeli runda numer 2, to to, czy jak higieniczny jest produkt. I moim zdaniem w tym momencie oba produkty niestety są bardzo niehigieniczne. Też to Wam pokażę na zbliżeniu. Widać w nich odrobiny kurzu, które nawet nie wiem skąd po prostu się w nim znajdują. I Zarówno produkt firmy Kobo, jak i ten z Chanel, moim zdaniem nie spisały się i po prostu przypuszczam, że jest to wina konsystencji, jakiej one są zrobione, dlatego łapią jakikolwiek kurz, co niestety jest moim zdaniem wadą ogromną tych dwóch produktów. Runda numer 3 to aplikacja i konsystencja. Przez to, że oba łapią kurz w tak naprawdę tragiczny sposób, nie polecam używania pędzli z włosia naturalnego, gdyż one bardzo często właśnie gubią pojedyncze włoski, które, uwierzcie mi, naprawdę będzie bardzo ciężko później wydobyć z tych produktów. Dlatego naprawdę niezawodnie sprawdza się pędzel właśnie z EcoTools. Te dwa sprawdzają się naprawdę świetnie. Jeżeli możecie je znaleźć w Super-Pharm albo w Rossmannie, w Polsce dziewczyny z Wielkiej Brytanii można znaleźć je w TK Maxie bardzo często, w bardzo okazyjnych cenach, albo na przykład w Boots. Nie widziałam ich w Superdrugu, przyznam. I mogę Wam powiedzieć, że właśnie sekretem, moim zdaniem, tego, że ten produkt z firmy Kobo rozprowadza się jak marzenie, jest właśnie ten pędzel, ten albo ten drugi. To on sprawia, że produkt nakłada się naprawdę bardzo równomiernie i daje niesamowity efekt na naszej buzi. Taki jak właśnie jesteście w stanie zobaczyć. Na razie jeszcze nie wiecie, z której strony mam ten właśnie produkt z firmy Kobo, nie powiem Wam, nie sprzedam się. Także jeżeli chodzi o aplikację tych produktów, to też przypuszczam, że sekretem jest używanie pędzla. Nie wyobrażam sobie nakładania tego produktu gąbką, tak samo nie wyobrażam sobie, ten produkt jest podkładem i oczywiście przez to, że kolor jest tak ciemny, ja takiej karnacji oczywiście nie mam i nie próbowałam używać go jako podkładu na całą twarz. Nie wydaje mi się, żebym się sprawdził w tej kwestii, niestety. Przypuszczam, że po prostu byłby za ciężki. Przy pomocy tego pędzla aplikacja jest bardzo równomierna i delikatna, nie daje takiego efektu maski, którego oczywiście nie chcemy. W rundzie numer 4 muszę powiedzieć o konsystencji. I tutaj od razu mogę Wam powiedzieć, też będziecie miały pewnie teraz okazję zobaczyć to, pokazuję Wam, z jaką łatwością rozprowadzają się na dłoni. Produkt z firmy Chanel ma przepiękną, bardzo ciekawą konsystencję. Jest to taki krem, delikatny mus, który jest naprawdę bardzo przyjemny i bardzo łatwo się go aplikuje na buzi. Z produktem Kobo już nie jest tak kolorowo. Widzicie, próbuję go rozetrzeć palcem, to naprawdę zajmuje mi troszeczkę długo, ale tak jak powiedziałam też wcześniej, za pomocą pędzla to jest o wiele łatwiejsze, dlatego jeżeli miałabym porównać samą konsystencję, to na pewno produkt Chanel w tym momencie wygrywa tą rundę. Powiem Wam, że już się pogubiłam, <laughs> która to runda. Kolejna rzecz to kolor. Tutaj widzicie, jest różnica taka w kolorze. Ja też Wam pokażę zaraz film, w którym będziecie mogły zobaczyć troszeczkę z bliska. I tą różnicę też na mojej skórze. Ja Wam powiem, że pierwszy raz, kiedy spróbowałam tego produktu w styczniu tego roku, po recenzji Joy, bo tak się skusiłam właśnie, że chciałam go wypróbować. Mogę Wam powiedzieć, że spróbowałam go na dłoni i wygląda na pomarańczowy, dlatego się od razu zraziłam i powiedziałam, że nie chcę tego produktu, bo wygląda naprawdę tragicznie. W przypadku produktu Kobo było bardzo podobnie i w drogerii Natura, kiedy próbowałam go na dłoni, ten odcień był z kolei nie pomarańczowy jak ten, ten był rudawy.
Ale powiem Wam, że tak naprawdę widzicie nawet teraz, sorry za słocze mojego makijażu, w zależności od tego, jak siedzę dalej, moje dłonie są zupełnie innego koloru, tego nie powinniśmy nigdy patrzeć, sprawdzać podkładów na właśnie naszych dłoniach, bo one się nie mają nic do naszej twarzy, tak naprawdę do odcienia na naszej buzi. Czyli tak samo, w tym momencie wydaje mi się, że ta runda też jest wyważona, bo oba produkty sprawdzone na dłoni wyglądały niezbyt atrakcyjnie i kolory w ogóle się nie sprawdziły. Jeżeli chodzi z kolei o wygląd na buzi, moim zdaniem oba naprawdę sprawdzają się wyśmienicie i nie chcę Wam powiedzieć oczywiście, który jest na której części buzi, bo to dowiecie się na samym końcu, podtrzymam Was jeszcze trochę w niepewności, ale nie wiem, czy naprawdę jesteście w stanie zauważyć jakąkolwiek różnicę. Po prostu sekret po raz kolejny tkwi w rozprowadzeniu tego podkładu. Też muszę wspomnieć o tym, że to jest produkt taki, bym to określiła może półprzezroczysty, który nadaje skórze też taki piękny połysk, taki zdrowy wygląd. Dlatego ja latem używałam go naprawdę bardzo często po prostu jako podkład. W zależności od tego, jak cienką albo grubą warstwę go nałożymy na twarz, to możemy osiągnąć naprawdę efekt albo podkładu, albo tylko bronzera, konturując właśnie nasze policzki, czy brody, czy inne części ciała, części twarzy, które nas interesują. Tego produktu nie nakładałam na całą twarz i używałam go tylko jako produkt do konturowania buzi i w tym celu sprawdzał się idealnie. Kolejną rzeczą, którą chcę porównać, to ich trwałość na buzi. Muszę Wam powiedzieć, że też moim zdaniem nawet w bardzo ciepłych warunkach oba produkty sprawdzają się idealnie i ich trwałość jest bardzo podobna. Kolejna rzecz, którą porównać, to zapach. Ten Chanel pachnie troszeczkę delikatniej, takim właśnie trochę luksusem. Ten produkt z firmy Kobo pachnie... Nie jest to zły zapach, ale niestety nie kojarzy mi się z niczym pozytywnym. Nie wiem, jak to określić. Troszeczkę taki kosmetyk właśnie mojej babci. Może to bym tak określiła. Oczywiście ten zapach się na buzi, broń Boże, nie utrzymuje, ale jeżeli ktoś ma wrażliwy nos, jak ja, to może to dla niego też sprawić różnicę i właśnie pomoże albo przy zakupie jednego z tych dwóch produktów. Kolejna rzecz, o której muszę wspomnieć, to oczywiście cena. I tutaj, jak się można domyślić, bezkonkurencyjnie wygrywa Kobo. Ja zapłaciłam za niego 17,99 i to było w sierpniu. Nie wiem, czy ta cena jest cały czas taka sama. Ten produkt kosztuje niestety troszeczkę więcej i ja za niego zapłaciłam 31 funtów, ale wiem, że w Polsce kosztuje on około 200 zł, czyli tą rundę na pewno bezkonkurencyjnie wygrywa produkt firmy Kobo. Ja zamknęłam swoje produkty, jak widzicie, bo po prostu nie chcę, żeby dostawać do nich kurz. Mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza w dalszej recenzji tych produktów.
Kolejna kwestia to odcienie obu produktów i ich uniwersalność. Jak sama nazwa wskazuje, Bronze Universel jest to produkt dlatego określony właśnie mianem kultowym, gdyż niesamowitą sprawą jest to, że on pasuje do każdego typu cery. Nawet jeżeli macie bardzo jasną karnację, taką porcelanową, uwierzcie mi, że przy prawidłowym rozprowadzeniu tego produktu możecie osiągnąć naprawdę przepiękny efekt opalonej skóry na wasze buzi. Tak samo jeżeli z kolei jesteście osobą z ciemną, z oliwkową bardziej karnacją, on też się wyśmienicie sprawdzi, po prostu będziecie musiały go nałożyć może innym pędzlem albo minimalnie więcej. Produkt z firmy Chanel jest dostępny tylko w jednym odcieniu i to czyni go niesamowitym, bo dopasowuje się do każdego typu i rodzaju cery. O uniwersalności tego produktu też mówiła właśnie Lisa Eldridge, która jest światowej sławy make-up artist i ona korzystała z tego produktu i używała go na naprawdę chyba każdym możliwym typie cery i rodzaju cery i sprawdzał się na każdej z nich. Dlatego uważam, że jest to produkt naprawdę godny polecenia. Jeżeli chodzi o produkt z firmy KOBO, to jest po prostu podkład w bardzo ciemnym odcieniu i z tego co wiem, gama kolorystyczna jest nawet całkiem ciekawa, jeżeli chodzi o polską firmę, z czym jestem pozytywnie, pozytywnie zaskoczona. I oczywiście nie testowałam go na różnych typach cer. Mogę Wam tylko powiedzieć, jeżeli chodzi o mój przypadek. Wiadomo, to jak w przypadku tego samego podkładu, latem troszeczkę jestem bardziej opalona, zimą moja cera przybiera jaśniejszy odcień. Tak jak macie teraz okazję zauważyć, w tym momencie jestem w tym jaśniejszym etapie i mam go też na buzi i też wygląda całkiem ciekawie, ale nie mogę Wam zagwarantować, że będzie on pasował do wszystkich absolutnie rodzajów cery. Tak jak wspomniałam Wam wcześniej, on ma troszeczkę taki bardziej czerwony, ceglany odcień, ale też przypuszczam, sekret tkwi w tym, żeby w zależności od tego, jak go zaaplikujemy i efekt powinien być bardzo naturalny. Wiem, że mają też jeden odcień troszeczkę jaśniejszy i może on po prostu musiałybyście iść do drogerii, do natury i sprawdzić, który ewentualnie by Wam pasował Waszej karnacji, Waszej cerze lepiej. Dlatego na pewno to rundę też wygrywa ten produkt, bo jak ja powiedziałam wcześniej, jest to jeden kolor, który pasuje, dopasowuje się do każdego typu cery. W tym przypadku tak niekoniecznie musi być. Przy kwestii koloru też muszę wspomnieć o tym, że ten jest zupełnie matowy, nie posiada żadnych drobinek w sobie jako podkład. Ten z kolei ma tak minimalne drobiny, których naprawdę nawet ciężko zauważyć jest gołym okiem, ale ja jestem w stanie to wypatrzeć. Nie wiem, czy też jest sens, żebym przybliżała Wam bardzo blisko ten produkt, bo też nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć. I jaki efekt daje na skórze? Ten z Chanel naprawdę daje taki piękny, rozświetloną cerę, zdrową, pięknie opaloną, taką muśniętą słońcem. Nie jest to jakiś taki nachalny, ani brąz. Oczywiście, jeżeli przesadzimy z produktem, to może tak być, ale przy takiej normalnej, sensownej aplikacji naprawdę daje cudowny, cudowny efekt na nasze buzi.
Bardzo podobnie jest z tym produktem. Przez to, że on nie ma tej drobinek, może nie daje takiego efektu rozświetlenia, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie i ja nigdy nie widzę problemu, żeby ewentualnie później poprawić i nałożyć na kość policzkową odrobinę rozświetlacza. Naprawdę nie widzę w tym żadnego problemu. Zadałam też pytanie na Twitterze, co jeszcze powinnam porównać pomiędzy tymi dwoma produktami i Agnieszka z The Breath of Fresh Air zauważyła, jak wygląda na zdjęciach i muszę Wam powiedzieć, że ja nie jestem specjalnym fotografem. Mogę Wam powiedzieć, że tego produktu użyłam w dniu swojego ślubu i wygląda ciekawie na zdjęciach. Nie widać go na pewno. To nie jest taki efekt, wiecie, że odcina mi się tutaj kość policzkowa. Na pewno nie tak nie jest. Jeżeli chodzi o ten produkt, też go miałam na zdjęciach, też widziałyście go w filmach i miałyście okazję zobaczyć, jak się sprawdza. Tak jak powiedziałam, nie używam jakichś specjalnych aparatów, także nie wiem, tutaj jest napisane, że on sprawdza się idealnie też w makijażu fotograficznym. Ja takowego nie wykonuję i też nie jestem modelką niestety przy takich makijażach, ale wydaje mi się, że przez to, że jest matowy, naprawdę by się całkiem nieźle sprawdzał właśnie do fotografowania. Niestety nasza walka dobiega już końca i mogę Wam powiedzieć, że naprawdę jest mi bardzo ciężko określić zwycięzcę w tym momencie. Oczywiście musicie wziąć pod uwagę wszystkie aspekty, które wspomniałam Wam wcześniej i przypuszczam, że może po właśnie tej recenzji będziecie sami stwierdzić, którego produktu poszukujecie. Ja jestem bardzo szczęśliwa, że posiadam produkt z firmy Chanel i na pewno używałam go częściej niż produktu z firmy Kobo. Co Wam jeszcze mogę polecić? Jeżeli na przykład nie odpowiadać Wam będzie konsystencja zupełnie tego produktu, to może spróbujcie produkt, nie wiem czemu, wydaje mi się, że będzie bardzo podobny i ciekawy. Nie widziałam go w Wielkiej Brytanii, ale wiem, że w Polsce można go dostać. Jest to produkt z firmy RImmel i to jest taki właśnie bronzer w musie. Samo słowo mus sprawia, że mam ochotę wypróbować ten produkt i nie wiem, mam takie przeczucie, że przypuszczam, że będzie bardzo podobny do tej właśnie takiej żelowo-kremowej konsystencji, która jest naprawdę ciężka do określenia, ale jest bardzo przyjemna dla naszej skóry. Na sam koniec przyszedł czas na rozwiązanie zagadki, na której części twarzy znajduje się który bronzer i nie wiem, mam nadzieję, że może udało Wam się zgadnąć. Zaczynamy konturowanie. Na prawą część twarzy nałożę bronzer z firmy Kobo i użyję do tego pędzelka z firmy EcoTools, który jest niezawodny i sprawdza się idealnie w obu przypadkach. Możecie sobie tutaj troszeczkę na... Tutaj robiłam makijaż, to mam próbę. Możecie sobie troszeczkę na tutaj z tyłu dłoni rozetrzeć, żeby dostać ewentualnie naturalny efekt. I po prostu takimi okrężnymi ruchami robimy taką literkę w kształcie literę C. Nie, co ja mówię? E albo 3 odwrócone. W zależności oczywiście jaki macie kształt twarzy, to wasze konturowanie może wyglądać inaczej. Ja mam twarz taką troszeczkę kanciastą i muszę ją kanciastą, okrągłą i muszę tutaj zaostrzyć te rysy właśnie.
Tak wygląda do porównania. Widzicie, ta jest płaska część, ta jest ładnie wymodelowana. I teraz, żebym nie używała tego samego pędzla, ale użyję też syntetycznego pędzla z firmy EcoTools. To jest pędzel do róży, jeśli się nie mylę. I właśnie go użyję do nałożenia bronzera z Chanel. Ta sama idea jak w przypadku bronzera z firmy Kobo. Tak wygląda efekt końcowy i sami musicie powiedzieć mi, czy widzicie różnicę w bronzerze. Zabiorę też włosy z twarzy. Światło mam przed sobą, czyli nie powinno być żadnego cienia. Tak mam przynajmniej taką nadzieję. Ja oczywiście na koniec mam cichą nadzieję, że moja recenzja się Wam przydała. I oczywiście czekam na Wasze komentarze i opinie na temat właśnie tych dwóch produktów. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i zapraszam do oglądania moich innych filmów. Na razie, pa!